To są Polacy, którzy są więzieni na Białorusi przez reżim Łukaszenki. Na samym początku chciałabym bardzo podziękować Państwu za obecność, za uczestnictwo, pomimo tej pogody i tego, że mamy takie warunki, a nie inne. Ale to jest bardzo ważne, bo musimy czuć się tą jednością, tą, tą, tą tkanką społeczną, która potrafi reagować, kiedy dzieje się coś złego. Na samym początku chciałabym szczególnie przywitać naszych gości, osoby, które są szczególnie zaangażowane, czyli pana Andrzeja Pisalnika, który jest, który uciekł z Białorusi po tym, jak został represjonowany razem z rodziną, przyjechał tutaj ze swoją żoną. Cieszymy się bardzo właśnie, że możemy tutaj z Państwem być i, i upominać się o tych naszych rodaków. Są z nami też Państwo Gwiazdowie. Gdzieś tutaj zapraszamy do nas, zapraszamy, zapraszamy.
Zapraszamy, zapraszamy, Zapraszamy serdecznie.
Tak bardzo ważne dla nas osoby, które walczyły o, te nasze, o tą naszą wolność i dzisiaj się okazuje, dalej musimy się o nią przypominać. Jest też z nami przedstawiciel klubu Gazety Polskiej, pan Stanisław Madej, który jest szefem Komitetu Gdańskiego. Także bardzo dziękujemy i witamy. Są też radni Prawa i Sprawiedliwości w Gdańsku. No i właśnie ta cała nasza społeczność, która często grupuje się wokół spraw ważnych, istotnych, palących. Szanowni Państwo, może, żeby tym bardziej oddać honor temu, że jesteśmy tutaj w imię polskości, rozpoczniemy hymnem.
Nie zginęła, kiedy my żyjemy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski,
Szanowni Państwo, ja jeszcze zanim przekażę głos naszym szanownym gościom, bardzo chciałabym podkreślić to, że to, że dzisiaj tutaj jesteśmy, jest manifestacją tego właśnie, że bardzo zależy nam na polskości i na tym, żeby ta polskość była szanowana także poza granicami naszej kochanej ojczyzny. Żeby Polak, gdziekolwiek się nie znajdzie, czuł się bezpiecznie, właśnie będąc Polakiem i mówiąc o tym, że Polskę kocha i szanuje. To jest dla nas dzisiaj bardzo ważne i myślę, że to jest też wyzwanie naszego pokolenia, bo dzieje historii często prowadziły nas w różnych kierunkach, ale ważne jest to, żeby właśnie oddolnie społeczeństwo zawsze było silne i potrafiło upominać się o tych, którzy są represjonowani za to, że tą polskość w sercu noszą. I nie będziemy ustawać w tych naszych działaniach, to znaczy te pikiety będą odbywały się cyklicznie, dopóki nie zostaną wypuszczeni nasi rodacy, pani Andżelika Borys i pan Andrzej Poczobut. Teraz głos oddam panu redaktorowi Andrzejowi Pisalnikowi.
Dziękuję bardzo, pani prezes. Aha, dlatego. Szanowni Państwo, no przede wszystkim chcę podziękować tutaj fundacji i pani prezes za, za, za to, że ta pikieta została zorganizowana. My z małżonką organizowaliśmy takie akcje w Sopocie, poczynając od czerwca miesiąca, przez kilka miesięcy i już właściwie no, każdego miesiąca wychodząc na plac Przyjaciół Sopotu, no można powiedzieć, że, że zaczęliśmy już tracić nadzieję na, na, na jakiś efekt tego, te, tych akcji i, i, i zbawieniem dla nas stało się to, że, że tutaj ta akcja dzisiaj zorganizowana została w Gdańsku i bardzo się ucieszyliśmy na, na informację, na wieść o tym, że taka akcja będzie, bo wyszło, wyszło tak, że ktoś przejął po nas pałeczkę i tutaj w Trójmieście upomina się o naszych przyjaciół, o naszych kolegów Andżelikę Borys i Andrzeja Poczobuta. I, I już tutaj dziennikarzom powiedziałem i chcę powtórzyć, powinniśmy wygenerować taki przekaz, że nie godzimy się z myślą, że nasi koledzy, że ktoś uzna już naszych kolegów za bohaterów, zacznie im stawiać pomniki, nazywać ich imionami, ulice, place i skwery i, i po prostu przestanie walczyć o ich uwolnienie. Powinniśmy walczyć, upominać się o to, że, że, żeby zostali z, Zwolnieni z tego aresztu, z tego więzienia i ta akcja, mam nadzieję, będzie tego, temu sprzyjać i tak jak pani prezes powiedziała, należy je organizować cyklicznie i mam nadzieję, że tak będzie i my oczywiście z małżonką będziemy w tym brali udział i też na wszelkie sposoby wspierali takie, te, takie inicjatywy. I bardzo dziękuję jeszcze raz Państwu za to, że Państwo jesteście tutaj i że Państwo pamiętacie o naszych kolegach. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie redaktorze. Faktycznie e, też podtrzymuję te słowo. E, nie powinniśmy e, zapominać po prostu o tym, że to jest cały czas jeszcze walka o ludzi, którzy przebywają w więzieniu i tak naprawdę straciliśmy kontakt z nimi. Walczymy dalej, aż zostaną wypuszczeni. Szanowni Państwo, zapraszam teraz do oddania głosu pana Andrzeja Gwiazdę.
Proszę Państwa, dlaczego zbieramy się pod konsulatem rosyjskim? Dlatego, że uważam, że trzeba robić demonstrację u głównodowodzącego, a nie u wykonawców. Łukaszenka jest w zasadzie namiestnikiem lub marionetką Kremla i na pewno to, co się dzieje na Białorusi, jest konsultowane Mo- z Moskwą. Udajemy wszyscy, że nie ma wojny, jakkolwiek oficjalna wrogość jest demonstrowana. To, że żołnierze białoruscy atakują żołnierzy polskich na granicy, nie pozostawia żadnych wątpliwości. Nie pozostawia również żadnych wątpliwości, że na Białorusi prześladowani są Polacy, czyli powrót do podziałów etnicznych, co zapisało się w naszej historii już bardzo grubymi, grubymi wierszami. I czy nasza demonstracja coś da? Proszę Państwa, jesteśmy wszyscy obserwowani, fotografowani, wszystko, co mówimy, jest nagrywane i zostanie przekazane do centrali. Ile będzie takich demonstracji w Polsce, to jest waga naszego, naszego zdania, ilość, ilość Nie tylko według mody w Warszawie, ale w każdym miejscu, gdzie możemy zaproponować, w każdej, w każdym mieście, w każdej wiosce. Jeżeli nie ma tam konsulatu radzieckiego, można to urządzić pod pomnikiem lub w dowolnym miejscu yy, zbiórek, ale nasz głos się liczy i każdy, te, każde słowo jest zapisywane i rozważane. I to, i nasze zachowanie będzie miało zawsze wpływ, dlatego że, proszę Państwa, no myśmy udowodnili, że jeżeli naród czy społeczeństwo czegoś chce, to to osiąga. Nie zaraz, nie bezpośrednio, ale w końcu osiąga i wszystkie reżimy są, okazują się wobec zdecydowanego społeczeństwa bezradne. I tak jest również w sferze międzynarodowej.
Dziękujemy za te słowa prawdy i motywujące nas do dalszego działania. Teraz zapraszam do przemówienia pana Stanisława Madeja, szefa klubu Gazety Polskiej w Gdańsku.
Nie, wystarczy trzymać. Bliziutko i będzie okej.
Witam Państwa na demonstracji i dziękuję Pani Przewodniczącej, prezes Fundacji za zorganizowanie takiej demonstracji, takiej pikiety. Jest to naszym obowiązkiem, aby bronić Polaków, którzy zostali uwięzieni tylko dlatego, że są Polakami. Tak jak to powiedział pan Andrzej Gwiazda, demonstrujemy przed konsulatem rosyjskim, dlatego że no trudno demonstrować przed wykonawcą, lepiej to robić przed animatorem tej całej akcji na granicy polskiej. I to jest wojna, to nie jest wojna, to jest agresja Białorusi na Polskę. Jest tam ciężka sytuacja, jak wiemy, bo no, polscy żołnierze są atakowani i w zasadzie chyba tylko strona wschodnia czeka na to, żeby tutaj ze strony polskiej padł jakiś strzał. I musimy na to bardzo uważać, bo nam na wojnie nie zależy. Zależy nam na uwolnieniu Polaków, na naszej obronie naszej niezależności, bo ten strzał mógł być początkiem agresji niestety Rosji. I to na, musimy brać pod uwagę. Jeszcze raz dziękuję Państwu że, za przybycie.
Rzeczywiście mało nas jest stosunkowo do liczby mieszkańców, a jednak kropla kamień toczy i mam nadzieję, że te wszystkie nasze głosy protestu przeciwko więzieniu Polaków za to, że są Polakami na Białorusi, dotrą do właściwych mocodawców. Dziękuję bardzo.
Teraz zapraszam do głosu pana Andrzeja Skibę, który jest radnym Prawa i Sprawiedliwości miasta Gdańska.
Dobra. Dziękuję, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo pani prezes Natalii Nitek-Płażyńskiej, prezes fundacji o bardzo znamiennej nazwie. Znamiennej nazwie, ponieważ, proszę państwa, łączy nas Polska. Łączy nas Polska i łączy nas Polska, bo jesteśmy Polakami. Łączy nas Polska, bo mamy wspólną historię. Ale łączy nas Polska także dlatego, bo mamy wspólne cele. Dzisiaj jesteśmy tutaj po to, żeby domagać się od mocodawcy Aleksandra Łukaszenki, od przedstawicieli Władimira Putina uwolnienia naszych rodaków, uwolnienia Polaków, którzy bezprawnie za swoją propolską działalność więzieni są przez autorytarny reżim Aleksandra Łukaszenki. Na to nie może być zgody, proszę Państwa. Nie może być zgody na to, żeby działania Polaków na Białorusi były w taki sposób traktowane. Aleksander Łukaszenka prowadzi wojnę z polskim państwem. Ta wojna nie jest może klasyczną wojną, którą znamy z podręczników historii, ale to jest wojna, która polega na atakowaniu polskiego wojska, na atakowaniu Straży Granicznej, na atakowaniu polskiej granicy, na wykorzystywaniu ludzi do atakowania Polski. To jest także akt agresji przeciwko wszystkim Polakom, którzy na Białorusi domagają się wolności, którzy domagają się przestrzegania prawa, którzy domagają się wolności słowa, sumienia i prawa do tego, żeby być Polakami. Proszę Państwa, łączy nas Polska. To hasło jest hasłem uniwersalnym. To hasło jest hasłem ponadczasowym. W wielu utworach, które znamy z innych demonstracji patriotycznych, często w trudnych chwilach dla naszego narodu, na różnych ciężkich kartach naszej działalności, śpiewano między innymi, proszę Państwa, że kiedy co do czego przychodziło, to ruszała wiara w pole, od Chicago do Tobolska. Ale ta wiara ruszyła także na Białorusi i spotkała się ze zdecydowanym, haniebnym zachowaniem Aleksandra Łukaszenki, który po prostu boi się Polaków. Boi się Polaków, bo wie, że oni są patriotami. Proszę Państwa, ale są i inne utwory, które powinny nam zawsze tutaj dodawać otuchy, proszę Państwa. Ośpiewaliśmy hymn narodowy i bardzo dobrze, bo to jest symbol jedności. To jest to, co nas, Polaków, łączy, zwłaszcza w tych trudnych chwilach. Ale pamiętajmy także o innych pięknych utworach, które dobrze oddają istotę rzeczy. Proszę Państwa, nie damy miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę. Na polskie imię, na jej cześć podnosim czoła dumne, proszę Państwa.
Solidarnie z Polakami! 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 Dziękuję bardzo, oddaję głos.
Teraz zapraszam do głosu kolejnego radnego Prawa i Sprawiedliwości, pana Przemysława Majewskiego.
Szanowni Państwo, jesteśmy dzisiaj tutaj, aby upomnieć się o Polaków na Białorusi. Jesteśmy tutaj po to, aby wyrazić solidarność z Polakami na Białorusi, z Polakami na całym świecie. Białoruś jest tutaj doskonałym przykładem, bo Polacy, którzy starali się dbać o polskość, dbać o polskie korzenie, starali się być wolnymi ludźmi, są dzisiaj więzieni przez Aleksandra Łukaszenkę z polecenia jego mocodawcy na Kremlu, Władimira Putina. I dlatego tutaj dzisiaj jesteśmy. Domagamy się uwolnienia Andżeliki Borys i Andrzeja Poczobuta. Domagamy się tego, aby nasz głos był na Białorusi słyszalny, aby polskie granice były bezpieczne, a tym samym, aby Aleksander Łukaszenka przestał atakować Polskę, przestał atakować Polaków, zarówno tutaj po polskiej granicy, ale także tych, którzy znajdują się na Białorusi, którzy chcą utrzymać kontakt z polskością, którzy chcą pielęgnować polskie korzenie. Dzisiaj doskonale wiemy o tym, że tylko będąc razem, tylko będąc wspólnie, łączy nas Polska. Tylko dzięki temu będziemy w stanie wywrzeć jakikolwiek wpływ na reżim białoruski. Jeśli nie będziemy upominać się o tych Polaków, to naprawdę świat o nich zapomni. To my jesteśmy tutaj po to, aby Polacy na Białorusi mogli czuć się bezpiecznie, aby mogli mieć nadzieję, że w przyszłości będą mogli tam żyć wolni i niezależni, że będą mogli kultywować swoje e, korzenie polskie. I jesteśmy tutaj dzisiaj po to, aby też oddać cześć ich dotychczasowej działalności. To, co oni do tej pory robili, to jest wielkie dzieło. I my musimy tutaj, będąc wolnymi Polakami w Gdańsku, którzy często po prostu nawet nie śni, nie, nie śni nam się, w jakich warunkach żyją Polacy na Białorusi. Sprawy, o które my tutaj jako radni walczymy, to są naprawdę Małe rzeczy w porównaniu do tego, co spotyka Polaków na Białorusi. Dlatego my dzisiaj musimy stanąć solidarnie, wspólnie po to i zakrzyknąć wspólnie: wolność dla Polaków na Białorusi! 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 Dziękuję.
Dziękujemy. Ja jeszcze tylko dodam, że jeżeli chcemy być silnym narodem, musimy umieć upominać się o swoich rodaków. Głos jeszcze oddaję działaczowi Prawa i Sprawiedliwości, panu Sebastianowi Piaseckiemu.
Dzień dobry Państwu. Spotykamy się dzisiaj tutaj, aby wyrazić swoje niezadowolenie, wyrazić swój sprzeciw wobec sytuacji, w jakiej znaleźli się nasi rodacy. Andżelika Borys i Andrzej Poczobut są bezprawnie przetrzymywani przez reżim Aleksandra, Aleksandra Łukaszenki tylko dlatego, że są Polakami, tylko dlatego, że są polskimi patriotami, tylko dlatego, że chcieli, że kultywowali nasz język, naszą kulturę, nasze tradycje. Ale nie zapominajmy także o więźniach politycznych, których na Białorusi jest już ponad tysiąc. Są przetrzymywani w więzieniu tylko dlatego, że postanowili sprzeciwić się władzy, tylko dlatego, że chcieli podważyć, tylko dlatego, że podważyli wyrok, wybory prezydenckie na Białorusi, które zostały najprawdopodobniej sfałszowane. Chciałbym, żebyśmy wszyscy, kto może, unieśli w górę nasz słynny gest solidarności i żebyśmy solidaryzowali się właśnie z nimi, ze wszystkimi represjonowanymi, a także w tym Polakami na Białorusi. Chciałbym, żebyśmy wszyscy ukrzyknęli: uwolnić Polaków! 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 Szanowni Państwo, dziękuję Wam wszystkim, że tutaj przyszliście, że poświęciliście swój czas. Mam jeszcze do Was wszystkich jedną prośbę, aby na następne, na następne zgromadzenie każdy z nas przyprowadził, zachęcił jedną osobę. Tylko jedną osobę. Wtedy będzie nas dwa razy więcej, a potem jeszcze więcej. Dziękuję Wam bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy. Szanowni Państwo, ja jeszcze oddam głos pani Ines Psalnik, która opowie nam o tym, jak wygląda codzienność polskich więźniów na Białorusi.
Drodzy rodacy, chciałabym serdecznie Wam wszystkim podziękować. Jestem bardzo wzruszona. Nie miałam, że tak powiem, zamiaru przemawiać, ale postaram się Wam opowiedzieć, w jakich warunkach są moi koledzy. Oni siedzą w najstraszniejszym więzieniu w Żodino. Proszę Państwa, proszę sobie wyobrazić, że oni siedzą w celach przepełnionych. Tam, gdzie powinny siedzieć cztery osoby, siedzą dwanaście osób. Czyli więzień nie ma nawet możliwości spania na łóżku. E, toaleta wygląda w ten sposób, że jest dziura w, po prostu w podłodze i swoje wszystkie, że tak powiem, fizyczne trzeba załatwić się w ten sposób, jak koty po prostu. E, stoi worek z piaskiem, czyli zasypywać te swoje nieczystości trzeba właśnie e, nogą w worek z piaskiem i w ten sposób więźniowie się załatwiają. Słuchajcie, tam panują niesamowite warunki, są wszy. Pościel jest zabierana u więźniów, wrzucana w korytarzu, leży, przemyknięte podłoga, czyli jest nawilżona, ta pościel jest mokra, brudna i w takich warunkach nasi koledzy muszą spędzać czas. Proszę sobie wyobrazić, że również za niedostosowanie się do reżimu są karani, karcerami. Od trzech miesięcy my nie mamy w ogóle wiadomości żadnej od Angeliki. Co się z nią dzieje, my nie wiemy. Codziennie wstając rano, ja nie wiem, czy ona żyje, czy nie. To jest po prostu straszne i koszmarne. Wiem to tylko z tych wiadomości, które posiadaliśmy. Angelika bardzo narzekała na swój stan zdrowotny, była cała żółta, czyli podejrzewam, że miała problemy z wątrobą. Andrzej natomiast siedział z więźniem, który był chory na AIDS. Andrzej na przykład wiemy, że przechorował również na kowida. Podejrzewam, że Angelika też. Słuchajcie, do tej pory lekarz nie może do niej dotrzeć, z tego co wiemy. Adwokatom jest zabroniono mówić, w jakim stanie oni są, czyli rodzina nie wie w ogóle, co się z nimi dzieje, ponieważ adwokatowi może, mogą zabrać licencję. Tak zresztą się stało, ponieważ u pani prezes już się zmienia czwarty adwokat, czyli adwokat, który coś powiedział rodzinie i jakoś w jakiś sposób to zostało przekazane, to stracił licencję. Proszę Państwa, dzieją się w dwudziestym pierwszym wieku, niedaleko granicy, czyli niedaleko Gdańska, dwieście trzysta kilometrów stąd dzieją się straszne rzeczy. My również z mężem przeżyliśmy gehennę, bo to nie jest tak, to codziennie po prostu człowiek myśli, kiedy po niego przyjdą. Od godziny szóstej do ósmej trzeba było po prostu być w napięciu, czy dzisiaj po ciebie przyjdą. Słuchajcie, wracają z czasy stalinowskie. Ja chcę zaznaczyć, tak jak mój tata teraz leżący w Grodnie, on mówi tak, słuchaj, ja nigdy nie myślałam, że to, co ja przeżyłam i moja rodzina teraz dopiero po tylu latach wróci. Słuchajcie, to jest coś niesamowitego, dwudziesty pierwszy wiek i to się dzieje tu i teraz.
Dziękuję Wam bardzo za to, że dzisiaj jesteście z nami, że solidaryzujecie się. Oni siedzą za to, że są Polakami. Słuchajcie, my nic złego nie robimy. My pielęgnujemy swoje mogiły, swoich przodków. Przepraszam, ale Polska tam zawsze była. Moi dziadkowie, Andrzeja dziadkowie, również moich kolegów zawsze tam mieszkali od pokoleń. Niektórzy wyjechali, ale my tam zostaliśmy. My nic złego nie robiliśmy. Pielęgnowaliśmy język, kulturę, nasze, e, że tak powiem, miejsca pamięci narodowej i to wszystko. Nikt z nas, nikt nie mówił przeciwko władzy i tak dalej. Tylko władza do nas zawsze mówiła, zawsze byliśmy wrogami. Polacy zawsze byli wrogami, po prostu. E, to jest mój taki apel. Przyłączajcie się, bardzo proszę, bo to jest ważne, tak jak Państwo tu powiedzieliście, każdy głos jest ważny. Bardzo Was proszę, przychodźcie na następne manifestacje. dwudziestego piątego e, będzie kolejna. E, to już jedenasta rocznica, miesięcznica, jedenasta miesięcznica, bo dzisiaj obchodzimy akurat dziesiątą miesięcznicę nasi, naszych kolegów, którzy są uwięzieni właśnie w tym najstraszniejszym więzieniu w Żodnino. Przepraszam, bo to są emocje moje, może mówię niepoprawnie, ale po prostu mnie to wszystko przerasta. Dziękuję bardzo Wam wszystkim, kochani.
Uwolnić Polaków! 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 Uwolnić Polaków!
Uwolnijcie Borys i Poczobuta!
Uwolnijcie Borys i Poczobuta! Uwolnijcie Borys i Poczobuta! Uwolnijcie Borys i Poczobuta! Uwolnijcie Borys i Poczobuta! Uwolnijcie Borys i Poczobuta! Uwolnijcie Borys i Poczobuta!
Solidarni z Polakami!
Solidarni z Polakami! Solidarni z Polakami! Solidarni z Polakami! Solidarni z Polakami!
Solidarni!